Cześć kochani, w środę zaczynam kolejnego vloga. Dzisiaj jest fajna środa, bo jest wolna środa. Rzadko, bardzo się to zdarza, żebym w tygodniu miała cały wolny dzień, że nie idę ani do pracy, ani na uczelnię, ale zrobili nam wolne dni na uczelni dzisiaj, bo jest coś tam się odbywa. I mamy wolne, nie idę też do pracy. I jest wolny dzień, już to powiedziałam 6 razy i mamy prawie 12. Ja pospałam niestety tylko tak do 10, bo przyznam Wam, że po prostu nie potrzebowałam więcej snu, bo chyba jestem przyzwyczajona, że wstaję tak koło 9 średnio, 8, czasami 6, ale w każdym razie nie potrzebowałam jakoś snu. I od rana sobie troszkę nadrabiam YouTube'a. Teraz się właśnie umyłam, wysuszyłam włosy, jeszcze nie mam makijażu. I jaki jest plan na dziś? Idę zaraz zrobić śniadanie, bo jestem mega, mega głodna. Jest też mój dyżur sprzątania w tym tygodniu, więc muszę koniecznie posprzątać mieszkanie, bo obiecałam swoim współlokatorkom. Idziemy też na obiad z okazji urodzin mojej przyjaciółki. Chciałam tylko powiedzieć, że moja mama ma dzisiaj imieniny i życzę jej wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Więc tutaj chciałam ją pozdrowić w tym momencie i chciałam wam jeszcze pokazać, jaki mam bałagan w pokoju w wolny dzień. To się muszę pochwalić, tam <laughs> rzeczy na siłownię, torba na siłownię, torba do pracy, torba na co dzień. Na łóżku jakieś cuda, tam gonciarz, bo nadrabiam gonciarza. Także no, w moim pokoju też nie zawsze jest czysto, chociaż jestem bardzo porządną osobą. A i jeszcze coś. I chciałabym też dzisiaj nagrać film o zdrowych batonach, o porównanie zrobić i przedstawić Wam więc taki mały sneak peek, co tu jest. Ale to, co mam do powiedzenia, to Wam powiem w filmiku. Także tak, poza sprzątnięciem mieszkania chciałabym też nagrać dla Was filmy. Może nawet dwa się uda. Trzymajcie kciuki, jeżeli nie, to zrobię to jutro. A, i mój aparat do nagrywania ma przyjść jutro. Jestem taka podekscytowana, nie mogę się doczekać po prostu. Strasznie się cieszę. Idę zrobić śniadanie. Z racji, że mam dzień wolny, postanowiłam zrobić sobie trochę bardziej wymyślne i pracochłonne śniadanie, na które nie mam czasu rano. I pierwszy raz zrobiłam sobie, słuchajcie, posiłek w takim kubku. To jest taki, wiecie, że macie do tego słomkę i możecie sobie szejki pić. Tu mam łyżkę do tego. I powiem Wam tak, <laughs> zaraz będę próbować, czy w ogóle się z tego wygodnie je, czy to nie jest tak, że żeby sięgnąć tam na spód, to po prostu to lepiej wygląda niż smakuje, czy nie lepiej by to było zrobić w misce. No ale w miarę wyszły mi poziomy, jak na pierwsze podejście jestem zadowolona. Co tutaj jest? Kasza jaglana z mlekiem, cynamonem i rodzynkami, starte jabłko, bo po prostu nadal trwa akcja oczyszczania lodówki przed wyjazdem, więc starłam jabłko, bo miałam. Znowu ta masa z kaszy jaglanej, twaróg i tu jest taka kruszonka, przepraszam za ten paznokieć, muszę go pomalować, fakerem wam też nie pokażę, to tym. A tu jest taka kruszonka, którą zrobiłam, zapiekłam szybko, bo koleżanka miała odpalony piekarnik, więc korzystałam. Kasza jaglana z cynamonem i miodem, żeby tak chrupało. No i słuchajcie, zaraz zobaczymy, bo się śmieję, że dłużej mi to wszystko zajęło, układanie i tak dalej, to już jest pewnie zimne i chłodne i zaraz będzie niedobre, także ciekawe, czy to tylko na fotkach wygląda fajnie, czy nie.
Będziemy zaraz próbować. I druga rzecz to już na dopełnienie, już po prostu na wisienkę na torcie, skoro tu jest jabłko, szarlotka, prawda, w kubku, to herbata jabłko mięta na dopełnienie już po prostu. No dobra, to próbujemy śniadania, czy to było warte zachodu. Dodałam jeszcze trochę miodu, masła orzechowego i amarantusa ekspandowanego. Update i spostrzeżenia. Jak się wszystko wymiesza ze sobą, to całkiem przyjemnie się je, bo tak warstwami to nie. Ale jak się wszystko zmiesza, a przyjemnie się miesza w słoiku, to wygodniej się to wszystko je. Trochę mi już wystygło, musiałam całą sesję na Insta zrobić i w ogóle to jest masakra po prostu życie vlogera. Ale jest letnia jeszcze, więc spoko, ale herbata mi już zdążyła wystygnąć. Ale dajcie spokój, ale sobie jem, wymieszałam i generalnie bardzo mi smakuje. Dodanie masła orzechowego, miodu i amarantusa było dobrym pomysłem, bardzo dobra szarlotka. I oglądam sobie Laurę, także pozdrowienia dla Roglam Princess, całej rodzinki oczywiście. Jest już po urodzinach Michała i mogę Wam powiedzieć, co kupiliśmy mu na urodziny. I między innymi kupiłam mu w Kuchniach Świata dwie rzeczy, które chciał spróbować. Taki sos barbecue z Jacka Danielsa, którego jeszcze nie próbował, chcę sobie zjeść do tostów i tak dalej. Jestem ciekawa, jak będzie mu smakować. A druga rzecz, którą pokazywał mi wcześniej w necie, że bardzo by chciał, to jest, słuchajcie, ten Snickers Protein. I dzisiaj go testował, znaczy zjadł go. On ma 18 gram białka i kosztował 14 zł. No ale czego się nie robi na urodziny. I zostawił mi, słuchajcie, taki kawałek, bo poprosiłam o taką tylko małą część, żebym sobie spróbowała, jak smakuje Snickers z białkiem. Patrzcie, wygląda tak w środku, więc sobie zaraz trochę go zjem. Więc tylko taki cynk. Co on tam dostał jeszcze na urodziny? Dostał jeszcze takie kostki do whisky, które się zamraża. Wiecie, takie kamienie. Fajny bajer, szklanki do whisky. Dostał etui na telefon, który bardzo chciał, takie skórzane. Także generalnie myślę, że bardzo fajne i liczne prezenty, także fajnie. Nagrałam dla Was dwa filmy, ale się cieszę. Mam nadzieję, że Wy też i że Wam się spodobają, bo wydaje mi się, że oba są całkiem fajne. I teraz mamy 14:40 i chyba się zabiorę za montowanie. Posprzątnęłam też w pokoju, ogarnęłam, zdjęłam pościel i tak dalej. I chyba teraz je pomontuję i tak gdzieś na 17 chcemy iść coś zjeść właśnie z dziewczynami. Więc no, teraz się chyba zabiorę za montaż filmów. Bardzo dobry pomysł. Mamy 15:40, a ja montuję film i zgłodniałam. I musiałam sobie zrobić kanapkę, bo będziemy szli na jedzenie, ale to pewnie zjem za 2 godziny, więc muszę coś zjeść. I myślicie sobie, że mam kanapkę z sałatą. Ha, to nie, patrzcie. Sałatę przemyciłam, ale tak naprawdę jest tutaj ser smażony i na to jest żurawina. Nie mam pojęcia, jak to będzie smakowało. Wygląda ciekawie, ale jestem głodna, a muszę zjeść to, co mam w lodówce, więc już nie kupuję. Więc no, spróbujemy. Powiem Wam, że nie jest złe.
Trochę dziwnie. Do przeżycia. Teraz sobie zrobię jakąś herbatę, popiję i będzie dobrze. I jeszcze typowe dobijanie się w moim stylu, czyli to, co było, chipsy kokosowe, syrop z daktyli, amarantus, czy tam jakieś jagły, trochę kaszy jaglanej, mleko, cynamon, bo jeszcze jestem głodna, a jeszcze nie wybrałyśmy lokalu za bardzo. Więc jeszcze muszę to zjeść. I jesteśmy z dziewczynami na obiedzie w Letarg Bistro i ja mam sałatkę, słuchajcie, z jajkiem w koszulce, kurczakiem, serem lazur, boczkiem, mniam. A ty masz makaron z krewetkami, prawda? Tak, prawda. Mniam. I trzecia, patrzcie, z truskawkami francuska, ale pyszności. Smacznego, dziewczyny. Dzięki. <laughs> Rozbijam jajko. No i że są urodziny, to się nie odbyło bez ciasta. I jeszcze będzie brownie. I to jest red velvet. Czad. I wjechało brownie. To jest życie. No co, czasem można, nie? Prawda? Prawda.
Prawda?
Prawda.
<laughs> Pojemność.
No. I naciskasz pojemność. Tada! Naciskaj. Uuu! Uuu! I wyjmij naszą kartę doładowaną. Weźmy winie na kieliszki. I odzywam się do Was jeszcze w płaszczu, bo jeszcze się nie zdążyłam rozebrać, ale chciałam zakończyć tego vloga. Spędziłyśmy fantastycznie, fantastycznie uczciłyśmy urodziny naszej przyjaciółki. Byłyśmy w Letarg Bistro, byłam pierwszy raz, a już długo chciałam tam iść i zjadłam pyszną sałatkę po prostu, która spełniła totalnie moje oczekiwania. Jajko w koszulce, awokado, bekon, blue cheese, po prostu pyszota. Do tego było pieczywko, bardzo dobre ich wypieki, bardzo dobry chleb i do tego bardzo fajne masełko. I sobie pojadłyśmy i jeszcze wzięłyśmy ciasto, bo jak po prostu świętować, to świętować, więc brownie i red velvet. Przepyszne, zwłaszcza red velvet. Brownie troszkę dla mnie za suche i takie twarde, taki kamlot, bo to było jakieś bezglutenowe, więc nie do końca mój klimat, ale i tak zjadłyśmy. Potem byliśmy w Wino na Kieliszki, nowy lokal w Poznaniu, na spróbowanie, że doładowujecie taką kartę sobie i wydajecie na jakby kieliszki wina. To powiedzmy tak w dużym skrócie, ale ciekawe przeżycie. Niestety droga zabawa i byłyśmy tylko tak bardziej posmakować, ale do tego dostaje się tapasy, takie pasty z oliwek i pieczywko. Bardzo, bardzo przyjemnie. I skończyłyśmy w winiarni na naszym osiedlu znowu na kieliszku wina. Ja piłam jakieś musujące. Także dzisiaj rozbijałyśmy się po knajpach, niestety hajs poszedł trochę, trochę się powydawało, ale jak świętować, to świętować i było fantastycznie, fantastyczny wieczór. I jesteśmy już w mieszkaniu, jest koło 23.
Nie będę już nic jeść, bo zjadłam dzisiaj ale było po prostu fantastycznie, przepysznie te tapasy, też te chlebki w tym winie na kieliszki, mniam, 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 z tymi pastami. Naprawdę dobre i po to się żyje, żeby tak od czasu do czasu wyjść. Po to się też chyba ćwiczę, żeby móc sobie tak pojeść, bo naprawdę wszystko dzisiaj było. Teraz kończę już tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi koniecznie znać, czy tak było i widzimy się w kolejnym. I jeszcze mały news. Michał przyjechał do nas o północy i zrobił sobie obiad. I musi się Wam pochwalić, co zrobił. Kazał mi nagrywać. Powiedz, co tu jest? Nie wiesz? Nie wiesz, co tu jest. Makaron penne z kurczakiem i takim super sosem, patrzcie, z tym sosem i generalnie pachnie pięknie w całej kuchni. I mamy 23:52, a on będzie jadł obiad porąbany, ale smacznego, bo pachnie super. Tak? Dodałeś coś? Czy tylko sos? Tylko sos. Smacznego.